Growing up, I didn't play a lot of sports, but my husband did.
Mój mąż od dzieciństwa zajmował się sportem.
He played basketball and he was the center.
Grał w koszykówkę na pozycji środkowego.
It was his job to be all about the defense.
Jego zadaniem była obrona, zbieranie piłek z tablicy i blokowanie rzutów rywali.
He was to rebound. He was to make sure that other teams didn't get shots. Now, that meant that he didn't get a lot of shots on the score sheet.
Sam najczęściej wykonywał niewiele rzutów, więc nie mógł przyłączać się do kolegów, którzy po meczach przechwalali się, ile to punktów zdobyli.
So when everybody else was bragging about the points that they made, he couldn't join in. As a matter of fact, the games where he made a lot of points, the team usually lost. But the games where he didn't get a lot of points, those were the games that we won because he was spending his time doing what he was supposed to do, not shooting, but being about the defense.
Co więcej, gdy zdobywał dużo punktów, jego drużyna najczęściej przegrywała, a gdy nie zdobywał ich zbyt wiele, wygrywała, bo zajmował się tym, co do niego należało, to znaczy obroną, a nie rzucaniem do kosza.
He had to learn early that the goal was more important than the role.
Musiał się nauczyć, że cel jest ważniejszy niż pełniona rola.
He might not have gotten the award for having the most points in the game, but you weren't getting by him because his defense was tight.
Może i nie zdobył nagrody za najwięcej punktów w meczu, ale jego obrona była prawie nie do obejścia.
God has blessed every believer with spiritual gifts.
Bóg obdarzył każdego wierzącego darami duchowymi.
And although we don't all have the same gift, the Bible says that God put all the gifts in the body of Christ the way that he sees fit.
Choć nie wszyscy mamy te same dary, Biblia mówi, że Bóg udziela ich w ciele Chrystusowym wedle swego upodobania.
We can't get caught up with what gift we have and what gift someone else has.
Możemy zazdrościć komuś jakiegoś daru, ale Bóg w swojej mądrości błogosławi nam innym darem i sama ta myśl powinna już wzbudzać nasz entuzjazm.
God, in his wisdom, blessed us, and that thought alone should excite us. We get to be co-laborers with Christ to build up the kingdom of God, and that goal is much more important than all of the roles.
Jesteśmy współpracownikami Chrystusa w budowaniu Królestwa Bożego. Cel ten jest o wiele ważniejszy niż pełnione przez nas role.